My bardzo często nasze szczęście uzależniamy od okoliczności, od tego, czy coś dzieje się w określony sposób, czy coś dzieje się tak, jak ja sobie to wyobraziłam, czy też tak, jak ja sobie wymarzyłam, że będzie. A nie zawsze są to mądre plany i my myślimy, że szczęście to nasz przyjaciel, a brak szczęścia to nasz wróg. Ale tak nie jest. Czasami potrzebujemy doświadczyć innych emocji, by doświadczyć szczęścia. Czasami potrzebujemy doświadczyć innej atmosfery, żeby wiedzieć, że to jest właśnie szczęście. I jest to możliwe przejście przez te wszystkie etapy szczęścia i jego braku w życiu, kiedy mamy wdzięczność w sercu za wszystko, co jest. Jeżeli byłbyś cały czas w stanie szczęścia w swoim życiu, wiedziałbyś, że to szczęście? Myślę, że nie. Potrzebujemy, tak jak noc potrzebuje dnia, ciemność potrzebuje światłości, tak szczęście potrzebuje czasami braku szczęścia i wdzięczność jest tym, co pomaga nam przez to przejść i w tym wytrwać.